Jeśli prowadzisz agencję marketingową, to zapewne komunikaty typu niekonkretne leady, niska sprzedaż, niska skuteczność, nie odbierają, nie działa to wszystko. Słyszysz na co dzień od swoich klientów, którzy nie do końca są zadowoleni z tego, jak rozwija się ich firma, jak dużo sprzedaje ich firma i zapewne bardzo mocno Cię to frustruje, również mnie to frustrowało, ale na szczęście znalazłem sposób na to, jak uniknąć właśnie tego typu sytuacji i pomóc naszym klientom mocniej wykorzystać potencjał kampanii reklamowej, którą dla nich przygotowujemy. I wielu właścicieli agencji marketingowych myśli, że nie da się nic z tym zrobić, że po prostu już tak musi być, ale moim zdaniem mimo wszystko mamy na to wpływ. Jesteśmy w stanie pomóc naszym klientom właśnie rozwiązać sobie ten problem i zwiększyć skuteczność kampanii reklamowych, którą dla nich przygotowujemy, i opowiem Ci właśnie o tym w tym filmie. Zanim przejdziemy do części merytorycznej, chciałbym Cię jeszcze zaprosić do naszej społeczności właścicieli agencji marketingowych. Na ten moment jest ponad 80 osób. Link znajdziesz w opisie. Jest tam właśnie dużo wiedzy merytorycznej, społeczność, gdzie możesz zadawać pytania. Też spotykamy się raz w miesiącu na takim spotkaniu na żywo, więc wejdź w opis, zobacz, czy to jest dla Ciebie i zaczynamy już z filmem. A więc tak, problem, jaki widzę na rynku, to jest taki, że właściciele agencji marketingowych generują masę kontaktów dla swoich klientów, a oni obdzwaniają je dopiero po 2-3 dniach lub prowadzą rozmowy tylko i wyłącznie, aby je odbębnić, bądź po prostu w ogóle nie dzwonią do tych leadów, przez co skuteczność tej kampanii reklamowej jest zdecydowanie niższa niż mogłaby być, gdyby ci klienci bardziej poważnie, można by powiedzieć, podchodzili do tych kontaktów. I często wtedy komunikaty, jakie dostają właściciele agencji marketingowych, są takie, że ludzie nie odbierają, ludzie są niekonkretni, zmienić coś w kampanii, a tak naprawdę problem nie leży w kampanii i przez to, właśnie przez tego typu sytuacje nie wykorzystujecie potencjału kampanii, którą przygotowujesz dla klientów i przepalacie budżet reklamowy i co za tym idzie, ciężko jest Ci wtedy zwiększyć cenę Twojej usługi marketingowej, którą świadczysz dla swoich klientów, ponieważ sprzedaż, którą generujecie, jest bardzo nieregularna, jest niska w porównaniu do tego, co mogłoby być i dzieje się tak, właśnie ci klienci nie obdzwaniają tych kontaktów, twierdzą, że są niekonkretne, ponieważ wielu właścicieli biznesów nie ma takiego przedsiębiorczego podejścia, pracują po 10-15 godzin dziennie, co sprawia, że odczuwają bardzo duże zmęczenie, stres związany z dużą ilością zadań, obowiązków i chaosem w ich biznesie. Często też próbują robić wszystko samodzielnie i są okresy, gdzie zwyczajnie nie wyrabiają, nie są w stanie obdzwaniać tych leadów na czas, nie są w stanie poświęcić większej ilości energii na to, żeby obdzwonić te leady w dobry sposób i cierpią właśnie na tym wyniki waszej współpracy.
I teraz powiem Ci, jakie jest rozwiązanie tego problemu, które my właśnie wdrażamy w naszej agencji marketingowej, którą prowadzimy. I gdy nasi klienci przychodzą do nas, często właśnie działają w ten sposób, że odczuwają ogromny stres, chaos, pracują dużo, robią dużo, ale niekoniecznie daje im to wyniki, daje im to progres. Dlatego to, co robimy, to uczymy naszych klientów, jak myśleć bardziej przedsiębiorczo, czyli mówimy im, na jakich działaniach powinni się skupić jako właściciel biznesu, jak je oddelegować do zespołu, w jaki sposób je oddelegować. I dzięki temu nasi klienci rozwijają się zdecydowanie szybciej, generują większą sprzedaż i mocniej wykorzystują potencjał kampanii reklamowej, którą dla nich przygotowujemy. I dzięki temu jesteśmy w stanie zwiększyć swoje ceny i pobierać więcej od nich za usługi, ze względu na to, że ta sprzedaż, którą dla nich generujemy, jest zadowalająca na takiej zasadzie, plus dodatkowo wyniki, które osiągają też niższym nakładem czasu, energii i frustracji, która jakby uczestniczyła im do tej pory. I teraz przedstawię Ci dwa proste działania, które właśnie wdrażamy u naszych klientów, które pomogą im zyskać więcej czasu i lepiej wykorzystać kontakty, które im dostarczasz z kampanii reklamowej. I pierwszą rzeczą jest oddelegowanie zadań operacyjnych obsługi klienta do zespołu i skupienie większej ilości na sprzedaży. I zobacz, wielu właścicieli biznesów tak naprawdę i robi marketing, i sprzedaje, i obsługuje klientów, robi księgowość i jeszcze nie wiadomo co tam jeszcze, czyli robią bardzo dużą ilość rzeczy w trakcie dnia, w trakcie tygodnia, w trakcie miesiąca i oni nie są świadomi tego, że w ten sposób sabotują rozwój swojego biznesu, ponieważ myślą, że im więcej będą pracować, im więcej będą robić, tym szybciej będzie rozwijał się ich biznes. A niekoniecznie tak to wygląda i mamy wiele właśnie przypadków naszych klientów, gdzie w momencie, kiedy przestali pracować po 10-15 godzin i robić masę różnych rzeczy, zaczęli pracować mądrze, zaczęli pracować mniej, delegować pewne zadania do zespołu i skupiać się na właściwych zadaniach samodzielnie jako właściciel, ich biznesy zdecydowanie szybciej się rozwijały. I takim działaniem, które bardzo mocno ułatwia przedsiębiorcom skupienie się na rozwoju własnej firmy, jest po prostu oddelegowanie zadań operacyjnych obsługi klienta do zespołu. Czyli przykładowo, jeśli na ten moment twój klient, nie wiem, jest fryzjerem przykładowo, no to działanie, które powinien zrobić, aby szybciej rozwijać swoją firmę, no to zatrudnić sobie jakiegoś fryzjera na swoje miejsce, który będzie obsługiwał klientów, a twój klient wtedy będzie zajmował się sprzedażą. I w większości przypadków właśnie właściciele biznesów, my akurat działamy z właścicielami studiów treningu personalnego, to oni przed współpracą z nami tak naprawdę 100% swojej uwagi poświęcają na obsługę klienta. Gdy takie osoby zaczynają współpracę z agencjami marketingowymi, wygląda to już bardziej na zasadzie takiej, że 80% czasu poświęcają na obsługę klienta, no i 20% na sprzedaż. I to jest oczywiście spoko, Lepiej w ten sposób niż 100% na obsługę klienta, ponieważ tu już mają pierwsze wyniki, ale bardzo ciężko jest rozwijać firmę właśnie działając w ten sposób i to, co robimy we współpracy z naszymi klientami, to jest zamiana tej tak naprawdę statystyki, czyli 20% czasu poświęcają na obsługę klienta, czyli zarządzanie zespołem, ewentualnie prowadzenie kilku klientów tak po prostu for fun, żeby prowadzić sobie kilku klientów, ale mimo wszystko większość energii, większość czasu skupiają te osoby we współpracy z nami na sprzedaży. Czyli ich głównym zadaniem podczas dnia jest to, żeby ich zespół miał klientów, żeby miał z kim pracować. Głównym ich zadaniem podczas dnia nie jest zajmowanie się klientami, tylko zajmowanie się tym, żeby tych klientów pozyskać, czyli obdzwanianie kontaktów, następnie przeprowadzanie spotkań sprzedażowych i gwarantuję Ci, że właściciel, który poświęca 80% swojego czasu na obsługę klienta i tylko 20% czasu na sprzedaż, zawsze, ale to zawsze będzie miał gorsze wyniki sprzedażowe, będzie miał mniej konkretne leady, mniej zaangażowane osoby, będzie miał mniejszą sprzedaż niż osoba, która ma tę statystykę odwróconą, ponieważ ta osoba poświęca więcej czasu, więcej uwagi, szybciej dzwoni do kontaktów, bardziej angażuje się w rozmowę, wykonuje więcej follow-upów, więcej przypomnień do tych osób, ponieważ wie, że to jest główna rzecz, którą musi ona na co dzień wykonywać, a wielu właścicieli biznesów tak naprawdę chce traktować marketing i sprzedaż swojej firmy jako taki dodatek, czyli najpierw ogarnę klientów i potem coś może posprzedaję. No nie, tak to nie powinno wyglądać. Powinno to wyglądać w ten sposób, że główny fokus na sprzedaży, głównie sprzedaję i w międzyczasie ogarniam klientów, w międzyczasie zarządzam zespołem. W ten sposób właśnie nasi klienci działają i zanim nasi klienci też oddelegowują zadania do zespołu, robimy pewną rzecz z ich ofertą, a chodzi o zwiększenie cen. I często właśnie właściciele biznesów boją się oddelegować swoich zadań operacyjnych, czyli obsługi klienta, ze względu na to, że mają niskie ceny. I u nas bardzo często wygląda sytuacja w ten sposób, że nasi klienci przykładowo pobierają 120 zł za godzinę ich pracy, z czego muszą, załóżmy, oddać 80 zł do zespołu na jakieś tam koszty marketingu, sprzęty, lokale i te inne rzeczy i zostaje im z tego 40 zł marży. Więc gdy chcą oddelegować swoje działania operacyjne, nie do końca im się to opłaca, nie do końca im się chce to robić. Oczywiście jest lepiej mieć te 40 zł niż nic, ale nie czują aż tak dużej potrzeby, aż tak dużej motywacji do delegowania tych zadań do zespołu. Za to w momencie, kiedy my przychodzimy do nich, uczymy ich, jak sprzedawać na przykład za 160 zł, czyli podnosimy im cenę, wtedy te osoby mają dwa razy wyższą marżę, czyli dwa razy wyższy zysk z tego samego klienta, z tej jednej godziny, którą przeprowadzi ich pracownik z klientem. I wtedy ta motywacja do delegowania zadań i do bycia właśnie tym CEO, tym właścicielem firmy, który pracuje bardziej nad firmą, który zajmuje się tym, żeby firma się rozwijała, a utrzymanie tej firmy, czyli obsługę klienta zostawia właśnie swojemu zespołowi, jest zdecydowanie prostsze dla tych osób. Więc podsumowując, najprostszym działaniem, jeśli twoi klienci obecnie nie mają czasu, nie mają chęci bądź słabo obdzwaniają kontakty, to jest zdjęcie ich odpowiedzialności z obsługi klienta i przekierowanie większej ilości energii na sprzedaż. I my właśnie zwykle przed współpracą tłumaczymy im, że słuchaj, obecnie prowadzisz załóżmy 10 godzin treningów personalnych, my działamy z trenerami personalnymi. Jeśli chcesz mieć wyniki ze współpracy z nami, to musisz teraz oddelegować połowę tych treningów do zespołu i 50% twojego czasu przekierować na sprzedaż. Jak będziesz chciał prowadzić 10 godzin treningów personalnych i jeszcze przy okazji gdzieś tam w wolnych lukach sprzedawać, gwarantuję Ci, że te wyniki nie będą tak dobre, jakbyś po prostu tego oczekiwał. Dlatego zanim puścimy kampanię reklamową, najpierw tworzymy przestrzeń w kalendarzu tych klientów. A wiele agencji działa właśnie w ten sposób, że ich klienci przychodzą, nie mają przestrzeni w ogóle żadnej w kalendarzu, ledwo dają radę wyrabiać z obecnymi zadaniami, a te agencje dorzucają im jeszcze kolejne zadanie, czyli obsługę kontaktów i sprzedawanie i potem dziwią się, że ci klienci nie obdzwaniają ich, mówią, że leady są niekonkretne i każą ciągle zmieniać te kampanie reklamowe. Więc to jest numer 1. Czyli twój klient musi mieć czas na sprzedaż poprzez oddelegowanie zadań operacyjnych do obsługi klienta. I drugie zadanie, które też mocno ułatwiło naszym klientom wzrost ich firm, jest oddelegowanie obsługi kontaktów z kampanii reklamowych do asystentki lub do kogoś z zespołu, aby przeprowadzał rozmowy telefoniczne i umawiał spotkania sprzedażowe, które będzie przeprowadzał właściciel. I zwykle, gdy generujemy z kampanii reklamowej kontakty dla naszych klientów, to sytuacja wygląda w ten sposób, że obdzwanianie kontaktów nie zajmuje dużo czasu, ale zajmuje sporo uwagi tego właściciela i przez to, że ten właściciel i musi obsługiwać klientów i zarządzać zespołem i sprzedawać, jeszcze obdzwaniać te kontakty, to mimo wszystko, nawet jeśli ma oddelegowane sporo rzeczy właśnie do zespołu, te zadania operacyjne i zajmuje się małą ilością rzeczy, to mimo wszystko te obdzwanianie leadów może go rozpraszać i może być takim działaniem, które jakby jest w stanie robić na bieżąco, ponieważ ma już więcej czasu, ale gdyby oddelegował to jeszcze dodatkowo, czyli i obdzwanianie kontaktów, i obsługę klientów, to mógłby mieć jeszcze szybsze, jeszcze lepsze wyniki i tak zwykle się właśnie dzieje u naszych klientów, bo wtedy, gdy właśnie mają oddelegowane te dwie rzeczy, są w stanie skupić swoją całą energię tylko i wyłącznie na wykonywaniu spotkań sprzedażowych. I tak naprawdę właściciele zespołów, właściciele firm i tak dalej, najlepiej, gdy mają jak najmniej rzeczy na głowie i w momencie, kiedy oni mogą skupić się bardziej na zarządzaniu zespołem i sprzedawaniu i zarządzaniu firmą i nie mają na głowie jeszcze tego, że muszą zadzwonić każdego dnia do 5 kontaktów, czy tam komuś się przypomnieć, czy coś w tym stylu, to bardzo, bardzo mocno ułatwia im właśnie działanie. A poprzez oddelegowanie tego do zespołu często dzieje się tak, że ten zespół ma tylko i wyłącznie na przykład jedno zadanie albo tylko dwa zadania w swoim kalendarzu, więc ten zespół jest w stanie zdecydowanie lepiej skupić się na obdzwanianiu tych kontaktów, jest w stanie kontaktować się szybciej, ponieważ gdy właściciel zarządza zespołem, ogarnia różne sprawy, różne rzeczy i akurat wpada kontakt do jego biznesu, on nie może się tym zająć, ponieważ ma inne ważniejsze rzeczy na głowie, to osoba z zespołu może na przykład, nie wiem, ma teraz okienko, albo po prostu pracuje gdzieś tam na recepcji, albo pracuje zdalnie, cokolwiek tak naprawdę, to ona ma zdecydowanie większą przestrzeń na to, żeby te kontakty obdzwaniać, jest w stanie zdecydowanie szybciej i lepiej to po prostu zrobić. Dlatego te dwa działania, o których Ci wcześniej wspomniałem właśnie tutaj w tym filmie, bardzo mocno wpływają na to, jak dużo nasi klienci sprzedają i jak bardzo wykorzystują kampanie reklamowe we współpracy z nami. I właśnie oprócz samych kampanii reklamowych, które dla nich przygotowujemy, uczymy ich, jak oddelegować te zadania operacyjne do zespołu i następnie jak oddelegować obsługę kontaktów z kampanii reklamowej do zespołu, tak żeby oni mogli skupić się na bardziej istotnych działaniach. To by było na tyle. Dziękuję Ci za oglądanie. Zapraszam Cię do zostawienia łapki w górę, zasubowania tego kanału, obejrzenia kolejnych odcinków i zapraszam Cię też do społeczności, link w opisie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Yo!